Dobra, mamy Toyota T25, 276 tysięcy przebiegu, 2.0 benzyna, w serii 147 koni, standardowo, dynopro.
Czekaj.
Dobra, tak jak mówiłem, Toyota Avensis T25. Zobaczymy, ile koni zostało. A podpisywałeś ten?
Tak, kalibracja na trzecim biegu.
Wszystko jakieś? Na trzecim biegu nie da rady. No co ty?
Da radę?
Nie ma kurwa szans.
Próbujemy, piątkę robiliśmy, a też była słaba, 170 koni miała tylko.
No dobra, klikaj.
Dawaj. No dawaj,
I co wyszło?
136 koni i 195 N.
Nie, weź zmień na drugi bieg, bo to jest za długa skrzynia, żeby na czymś takim ten hamować. Drugi bieg. Trochę zwolnimy. Dobra, przygotuj się. Dobra, klikaj.
Jedziemy z koksem.
Na drugim biegu jeszcze auto nie mierzyłem.
Wuja i gaz do chuja. <laughs> Co wyszło?
133 konie i 199 N.
No, oszukały mnie.
Japońcy.
Oszukały te Japończyki, no.
No teraz zrobić jeszcze drugi pomiar w tą stronę.
Teraz zrobimy sobie test na wyłączonej klimie. Zobaczymy, ile bez klimatyzacji ma mocy. Też dwójkę masz, tak?
Tak.
Zobaczymy dwójkę.
Gotowy?
A?
To klikam. Dawaj. Kurde, jeszcze słabsza.
Ile?
129.
O kuźwa.
188.
To na klimatyzację jakiegoś boosta dostaję z paliwa. Dobra, drugi bieg. Klima off.
To jedziemy.
A, wściekłe, wściekłe japońskie konie.
132 konie. Co pomiar słabsza.
No tak jakby ogólnie 10 koni padło z tego, od serii.
Buchła.
No dobra.
Przygotowany jesteś?
Tak.
To dobra, ja klikam. 129 i 180.
A ile ty wpisałeś tam kilogramów?
1650.
Tyle miało. A opony wpisałeś takie, jakie są?
No, 205 na 55, 16.
Gotowy?
Dobra, ja już mam. Teraz do odcinki teraz pojadę.
131. No to co pomiar się słabsza robi.
Jesteśmy po zmierzeniu Toyoty. Wyszło nam coś takiego. 133 konie, 199 Nm, z deklarowanych 147. Także niestety, ale Toyota się nie popisała. Jakbyście chcieli zmierzyć sobie auto, macie tutaj nazwę AT Performance na Instagramie. Oczywiście subskrypcja, like. Do zobaczenia w następnym filmie.